Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani. Ja się nazywam Agnieszka Witkowska i jestem architektem porządku. Jeśli oglądasz ten film, to wielce prawdopodobne, że pracujesz właśnie z moim planerem Wszystko w porządku. I na dziś przypadł dzień czyszczenia jakiegoś sprzętu. Czyszczenie piekarnika i to w kilku metodach. Po co kilka metod czyszczenia jednego sprzętu? Ano po to, że bywa różnie zabrudzony. Stopień zabrudzenia jest różny. Kiedy planuję nagrania dotyczące czyszczenia piekarnika, to w moim domu pada takie hasło: kochanie, przygotuj mi piekarnik, czyli ubrudź go. Zobaczmy, co tym razem dla mnie przygotował. O nie, przypalony ser, przypalony sos, no tym razem przegiął. Najpierw muszę pozbyć się zawartości, czyli tego rusztu i blachy. To są dość duże elementy, więc jeżeli włożyłabym je do zlewu, mogłabym go porysować. Dlatego całą operację czyszczenia tej zawartości wykonam na podłodze. A żeby nie ubrudzić podłogi, użyję worków na śmieci. Rozkładam worki na śmieci, tak od sześćdziesięciu litrów w górę będzie ok. I na tym dopiero kładę blachę i ruszt. Jedną z metod na czyszczenie bardzo brudnego, zapuszczonego piekarnika jest to, aby odmoczyć zabrudzenia. U mnie przypalenia są na dnie. Czasami bywają takie, które są tutaj przy grzałce. Jak się tego w prosty sposób pozbyć? Bierzemy naczynie żaroodporne. Wlewamy do środka wrzątek. Do wrzątku wrzucamy kostkę do zmywarki. Takie naczynie odkryte wstawiamy do piekarnika, który jest nagrzany do temperatury sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni i ten wywar po prostu pieczemy. W ten sposób para razem z zawartością kostki rozprowadza nam się tutaj pięknie po ściankach piekarnika i dzięki temu łatwiej jest usunąć później brud. Oczywiście czyścimy go dopiero wtedy, kiedy wystygnie. Żeby przyspieszyć sobie pracę, najpierw odkurzę wnętrze piekarnika po to, żeby nie ubrudzić całej kuchni. Już lepiej, ale oczywiście sam odkurzacz nie wystarczy. Przygotowuję sobie sodę, wodę i ocet. Z sody i wody przygotowuję papkę. Dolewam odrobinę wody na początek i doprowadzam to do takiej konsystencji pasty do zębów. Papka gotowa, nakładam ją teraz na przypalenia. Rozsmarowuję łyżeczką. Tu jest plamka.
Teraz papkę spryskuję octem. Odstawię sobie wodę, żeby nam nie przeszkadzała. Spryskujemy. Ok, teraz to tak zostawiam, żeby nie wdychać oparów. Przymykam piekarnik. W tym czasie zajmę się blachą i rusztem. Blachę potraktuję tak samo jak wnętrze piekarnika, czyli najpierw nałożę papkę z sody i z wody, a później spryskam to octem. Zostawiam tą maseczkę, żeby się dobrze odmoczyło, a w tym czasie zajmę się rusztem. Jeżeli mamy do czynienia z takimi suchymi przypaleniami, to najlepiej je najpierw wykruszyć, żeby chociażby nie ubrudzić sobie gąbki. Wykruszam. Z tego typu zabrudzeniami najłatwiej damy sobie radę za pomocą takiej drucianej gąbki. Jeżeli akurat nie mamy jej w domu, to też jest na to sposób. Folia aluminiowa. Urywamy spory kawałek. Zawijamy. Nalewamy na nią odrobinę papki czy mleczka do czyszczenia i pocieramy zabrudzenia. Dźwięki nie są dość przyjemne, ale zapewniam, że jest to skuteczne. Nieźle. Zobaczmy teraz, jak ma się nasza druga pacjentka w maseczce. Wygląda na to, że jest całkiem nieźle. Cały tłuszcz został w tej maseczce z sody i octu, natomiast blacha błyszczy się i jest czyściutka. Muszę to teraz tylko spłukać. Ok, czyste, błyszczące. Ten etap mamy już za sobą. Teraz wrócę do wnętrza piekarnika. Niektóre zabrudzenia schodzą od razu z tą papką z sody i octu. Natomiast część, wiadomo, jest bardziej przypalonych, więc musimy je jeszcze poszorować, ale są to już przypalenia, zabrudzenia raczej takie miękkie. W zależności od rodzaju piekarnika można demontować z niego różne części, co bardzo ułatwia cały proces czyszczenia. Ja teraz zabieram się za czyszczenie szyby, ale w tym akurat piekarniku mogę zdjąć całą górną listwę i wyjąć szybę na zewnątrz. To pozwoli mi ją umyć z tej strony i z tej od środka, jeżeli na przykład coś by się zabrudziło. W większości piekarników można zdemontować tutaj te prowadnice, Obudowę wentylatora i wyjąć uszczelkę. To naprawdę bardzo ułatwia cały proces. Na rynku jest dostępne oczywiście wiele preparatów, którymi można czyścić piekarnik. Niezależnie od tego, czy wybierzemy metodę czyszczenia taką bardziej naturalną, czyli właśnie soda i ocet, czy skorzystamy z chemii, to warto po każdym myciu piekarnika jeszcze dodatkowo przepalić go na czysto, zanim będziemy piec w nim jakiekolwiek potrawy. Aby dobrze wykorzystać ten czas, ja proponuję wstawić do środka wodę z cytryną w naczyniu żaroodpornym. Dzięki temu w piekarniku powstanie delikatna para, taka odświeżająca, więc piekarnik będzie pięknie pachniał i wypalą się wszystkie pozostałości używanych środków. Nastawiam temperaturę sto stopni i zostawiam na godzinkę. No, fajne. Tylko weź pamiętaj, jak często wykonywać takie czynności. Spokojnie, jeżeli pracujesz regularnie z moim planerem, to w odpowiednim czasie pojawi się tutaj ikonka przypominająca o czyszczeniu sprzętu. Możesz spać spokojnie. No, chyba że nie wiesz, co to jest planer porządkowy, wszystko w porządku i nie zaśniesz, póki nie dowiesz się, co to takiego. Planer porządkowy Wszystko w porządku to domowy, niedatowany planer, w którym znajdziesz gotowy plan sprzątania domu. Cotygodniowe, comiesięczne, gruntowne i okazjonalne listy porządkowe, które sprzyjają dzieleniu się obowiązkami domowymi w rodzinie. Porady, miejsce na planowanie posiłków i zakupów, instrukcje czyszczenia sprzętu, Habbit trackery, które pomogą Ci wyrobić i utrzymać nawyki porządkowe. Krótko mówiąc, to co potrzebne, aby było wszystko w porządku. Link do planera znajdziesz w opisie tego wideo. Niech Wam się dobrze układa i niech będzie wszystko w porządku. Do zobaczenia!